No, witam, witam. I tak, pokażę na szybko, co w tej chwili z pracy warsztatu, co się dzieje, co mamy poplanowane. Tak, tutaj klient od Merlo dowiózł y, siłownik. Naprawiali mu go dwa tygodnie. Y, regenerowane było tutaj na dole gniazdo. Sądzę, że nawet nie był rozkręcany, uszczelniany, tylko trochę to było wyspawane, w jakiejś frezarce pewnie przetoczone, wstawione tulejki, dorobili sworzeń, który jest za krótki i tak musimy zrobić dłuższy. Yy, tu są też wstawione nowe tulejki w ucho, także to jest tyle zrobione. No to klient przywiózł, to jest. Tutaj leży taki siłownik czteroczłonowy od yy, przyczepy. Yy, to też czekam na uszczelnienia, musimy powymieniać uszczelki, to złożyć. Yy, tu wstawić nowy pierścień ślizgowy, bo tu się coś przycięło i się powyrywały te oryginalne pierścienie. Są o tyle ciekawie zrobione, że one są, ten plastik biały jest wtopiony jakby na stałe w te, w te tuleje cylindrowe i nie da się tego wymienić, więc da się tu potoczyć rowek i osadzić jakiś taki pierścień ślizgowy standardowy. Także to może się uda dzisiaj zrobić. Dobra, co my tu dalej mamy? No, tu już Merlo sobie stoi, czeka na... Wybudowaliśmy też siłownik przechylenia karety, bo strasznie przeciekał. Miały być wymienione tylko same pakiety uszczelnień, ale tłoczysko było na tyle zniszczone i zużyte, że jest to u tokarza dzisiaj do odbioru, jest utoczone nowe. Tu jest przeosiowany ten główny sworzeń, który trzyma karetkę, postawione tulejki, jest nowy sworzeń, jest, tu w oryginale nie ma tej tulejki stalowej twardej, my żeśmy tutaj dołożyli taką tulejeczkę, która później tu to wszystko łączone jest taką szelką. Także dzisiaj, dzisiaj trochę pewnie powalczymy przy tym Merlo, jak czasu styknie. No bo tu jeszcze robimy cały już dawno stojący ten wózeczek Clark. W końcu udało się skrzynię poskładać. Wczoraj z Tomkiem żeśmy wrzucili silnik tutaj w ramę. Tomek kręci cały ten teraz makaron, musi tu wszystko popodłączać. I jest taki plan, że to może dzisiaj będzie odpalone i ruszy. Most sobie dalej leży, części już przyszły, ale nie ma kiedy tego poskładać. No więc co my tu mamy na zewnątrz? Na zewnątrz wczoraj się udało z tamtego J C B S L P wyciągnąć wysięgnik cały. Tu sobie leży. Wyciągnięty na razie na zewnątrz, bo tu będziemy mieli trochę takiej roboty ślusarsko-spawalniczej, yy, brudnej, więc lepiej to będzie sobie na zewnątrz zrobić. Yy, tak widać. To już pokazywałem we wcześniejszym filmie. Tutaj pęka ten wysięgnik dość znacznie. Jak było wszystko wbudowane, nie było widać, czy ta tuleja jest cała, czy pęknięta, ale widać, że to nie jest taka okrągła tuleja, jak, jak tutaj to widać w środku. Bo tak, tu w środku ona ma, jest okrągła, A tutaj z tej strony widać, że to jest jakiś taki odlew. Jest to wszystko w takim owalu zrobione, oprawione w tej blasze. Więc trochę będzie roboty, że to wszystko rozpłatać, rozebrać. Ta blacha będzie dorobiona nowa. Tu będzie w tym miejscu, gdzie są te kreski przycięta. Tu się zrobi jeszcze takie nacięcia, żeby to wszystko ładnie poprzetapiać. Tamtą blachę, tą cieńszą tu, która zamyka tą skrzynkę wysięgnika, też trzeba będzie pofazować, pospawać. Tu trochę wysuniemy teleskop, wyjmiemy siłownik teleskopa, to będzie można się tam dostać czy szlifierką, czy, czy, czy rączką od półautomatu, żeby to wszystko przetopić, wyspawać, bo, bo pęka ten wysięgnik okrutnie. Ktoś to tu próbował ratować, spawał z tej strony, wiadomo, że pęknięcie nie było z tej strony, tylko jest po przeciwnej stronie, po przekątnej jest jakby pęknięcie, więc to spawanie tam od środka nic nie dawało. Tu takie tam poboblenie, wiadomo, jak w maszynie jest, jest brudno, nie ma miejsca, no to tak ktoś próbował to pospawać na tyle, ile się dało, ale to wszystko, skoro tu nie trzymało, no to spawanie tu u góry też nic nie pomagało, bo ten wysięgnik pracował w ten sposób, nie, że to się tak odginało razem z tą tuleją, z tym wszystkim, więc on musiał pękać. No to takie, taki temacik do zrobienia. No, także maszynka fajna, dość stara, to jest chyba osiemdziesiąty dziewiąty rok, ale, ale naprawdę taka jak na ciężką pracę u rolnika, to jest to wszystko naprawdę jeszcze całkiem, całkiem, całkiem. Nie jest to mocno zużyte. No, tu jeszcze będziemy wymieniać te tulejki też od razu od tego siłownika, o, bo to wszystko lata jak diabli. No i także to by było na tyle. Manitou też na wysięgnik, no na razie stoi. Jakby klient się <laughs> aż tak bardzo tą maszynie dobija, no to ją trochę żeśmy odstawili na boczny tor. Ale praktycznie jak tu pogarniamy te teleskopówki dwie, bo są jakby pilniejsze, to zajmiemy się, zajmiemy się też tym Merlo, Manitou. I no i taka jeszcze mała wrzutka na koniec tygodnia. Mamy dwudziestego drugiego kwietnia, piątek, piąteczek, piątunio. Weekend czas zacząć. Udało się tak, Tomasz dzisiaj tutaj przyspawał nowe ramiona. Tu z prawej strony i tam drugie z lewej. To, co było połamane tutaj w tej ramie krokodyla. Ale później jeszcze się okazało, że pan właściciel zgłosił, że mu cała tabelka opada w dół, nie trzyma. Więc wyszło na to, że ten siłownik nie trzyma. Tomek go rozebrał, gdzie trzeba mu uszczelnienia wymienić. Jeszcze nie wiem, czy tam świeciłem latarką i ten cylinder w środku też mi się nie podoba, bo nie jest porysowany, tylko wrażenie mam takie, że jest tam chyba bodajże w dwóch miejscach Zagnieciony, tak jakby uderzony, czy coś w tym rodzaju, więc nie wiem, czy to wymiana uszczelek coś pomoże, czy nie będzie trzeba tego siłownika reanimować, w, w, po prostu wymieniając ten cylinder. No ale zobaczymy, może, może nie będzie trzeba. No, tu z drugiej strony też elegancko wspawane yy, całe nowe to ramię. Mówię, to jest bardzo gruby profil, bo to ósemka ścianka jest, więc zupełnie co innego niż było poprzednio. Poprzednio, poprzednio było bodajże na trójce, więc to się łamało wszystko cały czas. Więc będzie to ładnie działać. No, karetkę mamy pospinaną. Siłownik, <clears throat> siłownik trzeba było wymienić. Trzeba było wymienić ten, całe tłoczysko. Jest nowe założone, nowy komplet uszczelnień. Jest to poskładane. Z tyłu, to już teraz nie pokażę, nie będzie widać. No tu tak wspominałem wcześniej, dwie osie były robione, włożone są elegancko tulejki, siłowniki z nowymi również tulejkami, nowe sworznie, to jest poskładane. No teraz jak już wszystko się usztywniło, to się później jeszcze się okazuje teraz, że jak się karetkę do końca zamknie, to tu na tym sworzniu dość duży luz jest. No ale to tak po kolei jest, no jeżeli się kasuje te luzy nie wszystkie, no to tak to później jest, że tam gdzie jest ładnie sztywno, fajnie to wygląda, to później znowu się pokazuje i, że tak powiem, drażni oko ten luz w innym miejscu. No ale może pana właściciela nie będzie to denerwować i przy tych luzach wszystkich, które miał, to, to i tak powinien być zadowolony. No tu jeszcze zgłosił nam na koniec to taką listę życzeń, którą jakby przedstawiał nam co jakiś czas. Co jakiś czas dzwoni, pyta, kiedy maszyna, kiedy maszyna, ale dokłada nam zadań typu teraz, że do silnika się dostaje płyn chłodniczy. Jest duże prawdopodobieństwo, że może on przedostawać się przez pompę, bo z pompy jak się silnik odpali, to tu ciurkiem leci. Najpierw myślałem, że tu na tej złączce, bo tutaj jest, o, jak widać, tak mokro, ale on tam spływa tą dziurką inspekcyjną z tego z reparaturki i sobie to zlatuje, więc tą pompę trzeba będzie wymienić. Podejrzewam, że termostat od razu też zalać to nowym płynem. Świeca żarowa jest w ogóle niepodłączona. Tu jest taka ciekawostka, zaraz jak się odpali, tu jest korek, który zaślepia magistralę olejową smarną. Nie wiem, czy on jest niedokręcony, czy się poluzował, czy po prostu trzeba mu dać jakieś szczeliwko, odpuścić to. Jak tylko się odpali, to tu widać, że taka struga płynie po silniku. Także to też trzeba będzie zrobić. A jeszcze wskazania temperatury silnika też nie ma, takie tam duperele w kółko coś. Nie możemy tego skończyć, bo w kółko coś nowego wychodzi. Klarka mamy poskładanego. Jest już wyjechany na dwór. A tutaj, tutaj mamy odpaloną całą tą blachę.
Tak widać, jest tu ładnie jest odspojona. Tu zobaczcie, jak ten wysięgnik pękał. To jest, to jest blacha, która... To jest ten płaszcz wysięgnika, tu lewa strona. On już pękł tak daleko. Yy, tuleja, którą żeśmy wycięli, o, tu leży. Cała ta tuleja stalowa, w środku jest tuleja z brązu. Yy, tak to wyglądało na pierwszy rzut oka, że ona jest spawana w tą blachę i później w tą grubą, co tu przychodzi. Ale jednak się okazało, że tak nie jest. Tu od środka to już ktoś naboblił spawu wcześniej, jak ten wysięg zaczął pękać. Jak pękła ta gruba blacha, no to ta, ta cienka już za bardzo nie trzyma, bo ona nie jest widocznie, nie, nie jest od tego, żeby utrzymywać tą tuleję tu w odpowiedniej pozycji. Głównie za zadanie ma przenieść to obciążenia ta blacha. Czyli konkretnie ta, bo tu z tej strony to będzie... O, tu z tej strony to ładnie widać. No to jest tu wszystko tak na fest spawane. Yy, I tak to wygląda. Także yy, tu jeszcze, tu jeszcze wymyśliliśmy sobie takie wzmocnienie. Jest to ładnie na laserze wycięte z piątki bodajże, czy z szóstki blachy. Przyjdzie tutaj takie wzmocnienie od spodu. No, tu sobie to wszystko odczyścimy i wspawa się to tutaj, yy, zamykając tu możliwość łamania się tego wysięgnika od spodu. Zawsze, zawsze to jakieś wzmocnienie dodatkowe no na pewno nie zaszkodzi. No a tu jest taka piękna blacha wypalona na laserze z piętnastki blachy. Krawędzie są takie jak, jak z jakiejś obrabiarki C N C. Pięknie to teraz tymi nowoczesnymi sprzętami do cięcia. No witam, witam. Już mamy następny dzionek, dwudziestego piątego dzisiaj yy, kwietnia. Yy, kilka słów na temat tego, co teraz tutaj działamy. Tak, J C B pięćset trzydzieści siedemdziesiąt. Przyszły nowe sworznie, tuleje. O, tu jest przymierzony sworzeń do... To jest główny sworzeń wysięgnika, który z tyłu jest, mocuje cały wysięg do ramy. Taki mamy luz. Więc ewidentnie tutaj otwór będzie trzeba wyosiować sobie. Więc wytaczarka pójdzie w ruch. Yy, tą oś yy, rozkalibrujemy kilka milimetrów. Wypawamy to wszystko i będzie zrobione ładnie pod wymiar. Tu wyciągłem też siłownik od poziomowania karetki. Tamte uszy też już mają sporo dosyć luzu. Nowy sworzeń co prawda załatwi parę jakichś tam dyszek milimetrów tego luzu, ale, ale coś tam zostanie. No. Tu już klient raczej się nie zdecyduje na to, żeby tamtą ośkę też robić, chociaż by się przydało. Ale tam jeszcze nie ma tragedii. No, tu leżą stare, stare sworznie powyciągane. Yy, o, udało się dzisiaj. Kanał mój warsztatowy stał tu przy kontenerze. Dzisiaj udało się wsadzić go w dziurę.
O, siedzi sobie taki ładny klocek. Wydaje się taki niepozorny, ale jego waga to prawie dziesięć ton, z tego co pokazało dźwigowemu na wyświetlaczu. Dlaczego wynająłem dźwig? No, zamierzałem robić to własnymi maszynami, czyli tym J C B moim zielonym. I mam tutaj klienta Manitou, to dość, dość mocny sprzęt. Myślę, że tam udźwig nawet może będzie z pięćset kilo większy niż, niż moje J C B, ale, ale to niestety to nie ta liga. To nie ta liga, kanał stał tam, trzeba dojechać tu. Tu po drodze jeszcze jest zbiornik na wodę, nieobsypany do końca, bo, bo tu jeszcze będzie ziemia wybierana między tymi dwoma betonami do podbudowy utwardzenia i do posadzkowania pod halę, która tu kiedyś może jeszcze stanie, nie wiem kiedy, ale jest taki ambitny plan. No i w końcu decyzja zapadła, że jednak wynajmuję dźwig, bo, bo sobie tylko biedy narobię, by trzeba tu z czterech ludzi, bo tak dwóch ludzi w maszynach, z dwóch ludzi jeszcze, żeby coś tam próbowali gdzieś popychać, napychać. A przyjechał dźwig, dźwigowy plus ja, nikt więcej nie był potrzebny. Wykop ładnie przygotowany, równiutko wypoziomowany. Włożyliśmy normalnie, to jakby nic nie ważyło. Co prawda musiał się dwa razy przestawić, bo raz się ustawił tu mniej więcej w tym miejscu, przestawił kanał tu, o tu jeszcze jest taki widać ślad, gdzie on se stał. Przejechał później tam, gdzie te ślady, ustawił się jeszcze raz, włożył i, i gicior. O, tu jeszcze leży wywalony siłownik teleskopu z żółtego J C B. Dzisiaj jeszcze z niego wyciągnąłem siłownik poziomowania. Właśnie walczę z nim. A tu idąc po drodze, tak tu już sobie wysięgnik wiozłem na warsztat. Yy, tu jest blacha, po, ta popękana blacha, co tu miała takie pęknięcie, jest odpalona. Ta blacha cienka yy, z płaszcza, tak widać, też jest pęknięta, już jest trochę tu przyfazowana. Yy, teraz trzeba wstawić ładnie tą łatę. To wszystko pofazować, wszystko przetopić, zalać. Podejrzewam, że chyba go sobie przewrócę w poziomie, bo nie mam aż takiej ręki, żeby ładnie te spawy w pionie pokłaść, więc go sobie położę na leżąco, będzie mi to zupełnie wygodniej. No, później druga sprawa, tak, tu jest, tu jest otwór i to tak szerokie są tutaj te szelki bardzo i na prowadzenie sworznia główki siłownika poziomowania, ale mimo to wytrzaskane jest to dość mocno, także nie wiem, no tu będę chciał klienta przekonać, żeby to osiować, bo tak będę musiał osiować tu, osiować tu po wstawieniu, po wstawieniu nowej tej tulei z, z tuleją mosiężną, także to wszystko musi być ładnie przeosiowane, zrobione w osi. No i, no i tam rama, czyli przynajmniej te trzy punkty. No a taką ciekawostkę, może dla kogoś, kto nie rozbierał siłowników z J C B, fajnie są skonstruowane, wiadomo, główka masywna, połączona trwale z, z tłoczyskiem, gwint, dławnica, wiadomo, w kolejności idzie. Teraz idzie dławniczka. W dławnicy już są nowe uszczelniacze pomontowane. Tu jeszcze tylko o-ring mi został. Takie są ładne, zielone. On sobie przyjdzie tutaj w to miejsce.
Ten o-ring przychodzi tu do środka, tu do środka w tłok, plus pasek uszczelniający ciśniowy przyjdzie tutaj. No i nowe pierścienie, nowe pierścienie prowadzące tu i tu. Cieka- ciekawym patentem jest zabezpieczenie tłoka. Teraz jest tu śrubka wkręcona szóstka, ale on normalnie sobie, jak jest tłok przykręcony, ustawiony, ta, ten otwór jest zgrany z tym otworem. Później w to miejsce wkłada się ten kołek stalowy, który sobie wchodzi tu dokładnie i zabezpiecza tłok. No, dzień dobry, witam. I następny dzionek, już przedostatni w tym tygodniu, czwarteczek, dwudziesty ósmy dzisiaj. Teraz zaczynamy tą, tą fajniejszą robotę, tą czystszą, bo tak, tu już mamy porozcinane. Yy, elementa blacha ładnie laserem cięta, już jest przygotowana, wypalona. Tutaj miejsce, gdzie będzie wspawana, już jest przygotowane. Ten otwór yy, nie będę go szczególnie obrabiał, bo ta tuleja, która tu będzie przychodzić, ona jakby nie współpracuje z tym otworem, więc to jest mniej istotne. Yy, może później od, od, od tamtej strony, jak się to wszystko, jak się blachę spawa, spawa tutaj na wierzchu, to od tamtej strony się ten spaw ładnie pouzupełnia. Yy, tu już jest pęknięcie zaspawane, bo zafazowane, tu jest zaspawane, tu był pęknięty, jest zaspawany, już jest, zacząłem montować jeszcze taką łatę z szóstki blachy. To dodatkowo ładnie tutaj to wzmocni. No, także teraz, teraz na tokarce obrabiam, obrabiam yy, tą tulej, która była stąd wypalona, bo jest taka w fafroclach całych po tym paleniu, w tych spawach, w tej reszt, w tej w resztka blachy po wypalaniu. I w ogóle to zaraz pokażę, o co chodzi. O, już sobie włożyłem w tokarkę. Teraz te spawy stare stoczę. Tak myślę, że jeszcze zrobię minimalne zaniżenie średnicy gdzieś w tym miejscu, żeby sobie tą tulej włożyć w tą blachę. W blasze wypalę później plazmą otwór pod tą tuleję, żeby to wszystko ładniej mi pasowało i włożę do środka tulejkę, włożę sworzeń, może stary, bo on jest tam trochę wy, wybity, wspawa się to wszystko, yy, ale mi się wydaje, że, bo teoretycznie mógłbym na gotowo tulejki już tutaj założyć, w te, w te tulejki mosiężne, w te tuleje stalowe, te yy, główne tego wysięgnika, ale mi się wydaje, że jak to wszystko się pospawa, pospawa się tą blachę, tą łatę, to to się wszystko skrzywi, więc yy, wątpię bardzo, czy wyjdzie osiowość, więc podejrzewam, że bez wytaczarki tak się tu nie obejdzie. Więc od razu się tak nastawiam psychicznie, że to będzie robione właśnie w, tej, w ten sposób, że wytaczarka będzie musiała być użyta, chociaż może jak się wspawa, się okaże, że sworzeń swobodnie przechodzi, nie jest to wszystko pokrzywione od spawania. Może nie będzie trzeba, zobaczymy. No, także na razie, na razie lecimy, lecimy z, z, z koksem, z obtoczeniem ten tulei.
No, trochę się to wszystko trzepocze, bo nierówno tam jest i, i ten nóż sobie przeskakuje po tych spawach. O. I następna porcyjka. No już prawie, prawie. Tu widzę, z jednej strony się zabiela. No, także łatę mam spawaną. Tuleja spawana, jeszcze ciepła. Trochę z grubsza z tych bobelków oszlifowane. Jak na moje przeciętne umiejętności spawalnicze. Aż tak tam źle chyba nie wyszło. Te spawy są jakieś takie w miarę ujdzie. No teraz muszę cały wysięg zaczepić i przewrócić sobie go na drugą stronę, yy, bo tu jeszcze zostało do pospawania ta tuleja. Yy, w suficie raczej się nie podejmę spawać, więc chyba wygodniej będzie go sobie przewrócić. Także zaraz tu graty sprzątam, robię miejsce i przewracamy go na drugi boczek. No, tu jest wszystko poczyszczone, pospawane, więc tu nic więcej już nie będę robił, więc spokojnie można go wywrócić na drugą stronę, obspawać z drugiej strony, obszlifować, postawić do pionu, patrzcie się, do poziomu może. I czas przyjdzie na wytaczarkę. Wytaczarkę będę montował. Dobra, to do zobaczenia później.
No, robótka skończona. Przewróciłem to sobie do pozycji wygodniejszej. Tu w środku, o, trochę ciemno, nie będzie widać. Yy, tutaj tuleja jest dookoła obspawana. Tutaj jeszcze od spodu jest wstawiona ta łata. O, tu ją ładnie widać. Jest to wszystko wzmocnione. Nawet wam powiem, że tutaj ta oś weszła całkiem, całkiem. Więc się przebije tuleję, zobaczymy, może nie trzeba będzie wytaczarki zakładać, zobaczymy jeszcze. No tutaj na pewno trzeba będzie, bo tu jest o, tu jest taki luz, więc jutro wytaczarka pójdzie w ruch. No i tyle. Te otwory się skalibruje, yy, wytoczy, później tam przy maszynie yy, tak samo pod, pod ten główny sworzeń, yy, pod ten zrobi się tulejowanie, żeby to było wszystko elegancko ciasno. Zamontujemy, zapniemy siłowniki i będzie w końcu tak trzeba, także klient będzie na pewno z tego zadowolony. Dobra, to może jeszcze jutro jakieś wrzutki porobimy z, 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 z tulejowania tego i z montażu wysięgnika na maszynę. To na razie i do następnego ujęcia z tego filmu. No witam, witam. Dziś montujemy wysięgnik do J C B siedemset trzydzieści. Tu jest ładnie wszystko pospawane, potulejowane, pomalowane. Także Tomek już szykuje, ustawia maszyny do dźwigania wysięgnika. Będziemy to montować.
No, witam serdecznie znowu. Yy, tak, dzisiaj trzeci święto, ale trzeba załadować auto w przeróżne graty, yy, bo jutro mam wyjazd do Karpacza. Yy, Tomek zostaje na warsztacie, ma do dokończenia yy, J C B i Merlo. No tutaj pokażę, ile to trzeba nabrać ze sobą, żeby robotę na wyjeździe zrobić. Tam mam do wymiany yy, też przy J C B siedemset trzydzieści yy, prawie wszystkie tuleje i sworznie w, w ramieniu roboczym. Także przygotowanie od najprostszych narzędzi typu ciężki młotek, wybijaki, poprzez wytaczarkę, bo nie wiadomo, co tam mnie spotka, spawarka. Yy, co tu jeszcze mamy? Gazy, jakby trzeba grzać, yy, sworznie, yy, czy tuleje nie chciały, siłownik do wyciągania, no i oczywiście wszystkie części załadowane i plus tam jakaś masa różnych drobiazgów. Także <clears throat> J C B wczoraj udało nam się, yy, nam się poskładać. Kręciłem timelapse, jeszcze nie, nie oglądałem, jak to wyszło. Mam nadzieję, że coś tam będzie fajnego na tym widać, jak wysięgnik żeśmy zarzucili na maszynę. No, także w tej chwili tu jest już spięte głównym sworzniem. Yy, tu sworzeń poziom, siłownika poziomującego też jest pospinany. Sworzeń, sworzeń główny, yy, od głównego siłownika też, tam na dole, na dole yy, siłownika podnoszenia masztu sworzeń był dobry, więc wymieniliśmy tylko tuleje. Także teraz pozostało tylko poprzykręcać jeszcze hydraulikę, czyli wszystkie węże, które idą tam do siłownika, do wysuwu, do krokodyla, do przechyłu łyżki. No i tyle. No i tu praktycznie ta maszynka będzie zakończona. Masę pracy przy tym było. Jest to, to spawanie wszystko wyszło dość ładnie, osiowanie wyszło ładnie, krzywe to było naprawdę znacznie. To, że on pękł z lewej strony, już się tak odginał, bo jak lewa strona pękła, on się odginał w prawą stronę pod ciężarem. Zdeformowało to i ramę, i, i samo tulejowanie yy, skrzynki wysięgnika, to wszystko było mocno zdeformowane, więc jak żeśmy to wszystko prostopadle do linii maszyny, do linii wysięgnika pomierzyli, to, to trzeba było naprawdę nożem od wytaczarki sporo materiału tam podebrać, te, wyrównać to wszystko, ponapawać i wyprostować te osie, ale wyszło to naprawdę kapitalnie, więc myślę, że klient powinien być zadowolony. <clears throat> No, także ja już kończę, ko-, kończę powoli pakowanie się. Jeszcze tak chodzę i robię sobie taką checklistę, czy wszystko zabrałem, bo to najgorzej, jak się jedzie daleko, a jadę daleko, bo jadę aż pod Karpacz, yy, do miejscowości Ścięgny. To jest jakieś pewno z dwieście osiemdziesiąt kilometrów będzie od nas. No, tam jest ten zakres dość duży, jadę sam.
Tomka zostawiam tu na warsztacie, bo będzie walczył z Merlo, tu ma do zrobienia cylinder od tego siłownika, co go tam widać, jest wywinięty od krokodyla. Musi dorobić nowy cylinder, bo jest pozagniatany. Tu przy silniku jeszcze jakieś, o, tutaj cieknący korek ma do zrobienia, tu jeszcze jakiś wyciek przy siłowniku podnoszeniu masz, tu takie duperele pozostały do zrobienia. Powpinać tam krokodyla, yy, siłowniki od krokodyla, sworznie pozabezpieczać, przesmarować wszystko i no i też będzie koniec. No ta maszynka też tu trochę postała, miało, miało być szybko, szybko, konkretniej na temat, a klient tu nam nadokładał tej roboty i to wszystko się zaczęło wydłużać. <clears throat> No tu też wymieniłem już, to już chyba wcześniej wspominałem, pompa wody jest założona nowa i termostat plus uszczelki, płyn świeży zalany. No, także to by było na tyle. I w takim razie do zobaczenia w następnym filmiku. Spróbuję coś, o ile tam będzie jakieś ciekawostki wyskoczą przy tym J C B w, w ścięgnach Kokarpacza, to zrobię filmik z tamtego wyjazdu. Także kończę się pakować i do zobaczenia w następnym filmie.